Wrocławski Trójkąt to swego czasu jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc w tym mieście. W dwa tysiące dwunastym roku w tym budynku zostały znalezione zmasakrowane zwłoki Adama S. Mężczyzna został brutalnie pobity, a do gardła wciśnięto mu kawałek gruzu.
Nie, panu powiem, ja tu mieszkam od urodzenia. Ja panu też powiem. I często chleją w nocy, wie pan.
Pamięta pan to, jak znaleziono takiego bezdomnego zabitego w dwa tysiące dwunastym? W czerwcu. Słyszałem tylko coś o tym, ale, ale nie, nie. Coś tylko słyszałem, że gdzieś tutaj on tutaj nocował i później znaleziono zwłoki tego, tak?
Adam S. był osobą bez stałego miejsca zamieszkania. Nigdzie nie pracował. Nocował między innymi u byłego konkubenta swojej matki. Na dwa tygodnie przed śmiercią wyszedł z mieszkania i kontakt się urwał. Nie wiadomo gdzie i z kim Adam S. spędził ostatnie dni swojego życia.
Zostawiłem tutaj samochód, tak jak widać ten czerwony, nie?
No.
Bo miałem innego Forda i do pracy patrzę drzwi, bo miałem tam piwnicę. Oni mi tam często włamywali się do tego mieszkania. No i po prostu zobaczyłem, że drzwi otwarte są. Weszłem do środka, patrzę, gość chyba leży. A w międzyczasie wieczorem gdzieś tak o dwudziestej czwartej głośno tak jakby się o coś kłócili, czy o alkohol, czy o coś tam. Nagle potem to ucichło. No i potem znalazłem tego.
A wtedy tego wieczoru dużo osób tutaj było?
No ja tak przez okno tylko słyszałem jakieś takie jakby z jednym gościem tak się kłócił o coś.
Samego bezdomnego pan kojarzy, żeby się tu kręcił?
On taki, ja go widzę, ja go widzę przed tym. Nieraz tak przed y, Biedronką, tam nieraz tam, ja wiem, on taki zaniedbany, taki zgarbiony chodzi, tro-, trosz-, troszeczkę wyższy ode mnie taki.
Ten, który tutaj wtedy był, tak?
Był, tak mi się wydaje, że to on.
A tego poszkodowanego nie kojarzył pan?
Nie, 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 ja go pierwszy raz widziałem. No i no tak jak chaotycznie trochę mówię, trochę tego.
No.
No zauważyłem go, że leży, no że gość taki już siny. Zameldowałem tutaj na posterunek, spisali moje dane i pojechałem do pracy.
Mieszkańcy wrocławskiego Trójkąta nie chcą pomagać śledczym, zobowiązani swoistą zmową milczenia. Może tym razem uda się ją przełamać i rozwiązać sprawę zabójstwa Adama S. Bardzo liczymy na Państwa pomoc.